No hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już oczywiście materiale z gry, jaką jest Pokemon Ultra Sun Extreme Randomizer Nuzlocke. Ostatnio sporo się działo, spotkaliśmy Mega Mewtwo Y, więc spoko, zawsze będzie można go poszukać jak coś. I zdobyłem Master Balla, chociaż zabroniłem sobie stosowania Master Balli darmowych ze sklepu, to gra znowu dała mi Master Balla, mówiąc: człowieku, weź go użyj, jak przyjdzie taka potrzeba. <laughs> Tak więc, moi drodzy, strzelcie lajka. Pamiętajcie zrobić to w tym momencie. Subskrybujcie, by być na bieżąco, walnijcie w dzwonek, żeby dostawać codzienne powiadomienia, bo codziennie filmy. W sumie to w sobotę i niedzielę są o 11, a w pozostałe dni tygodnia o godzinie 13, więc mam nadzieję, że pamiętacie. No ale dobrze, moi drodzy, moi drodzy. Ej, chwila, chwila. Pójdziemy tutaj jeszcze, bo ja to w sumie nie pamiętam, czy ja mam kupione przedmioty leczące. Oj, teraz powinny być jakieś w ogóle nowe przedmioty. Okej. Czekajcie, super potionów w ogóle nie mam, więc kupiłbym, żeby były po prostu, żeby były. A nie pamiętam, czy ja tutaj sprawdzałem, co ty tu sprzedajesz, kolego? Sprawdzałem, czy nie sprawdzałem? Ej, chyba nie. Choice Specs, ej, kurde, dobre. Ej, bardzo dobre. W ogóle Douse Drive, okej, to jest dla Genesecta za darmo, co ciekawe. Quick Ball, ej, a ja mam 10 Quick Balli, easy. Flame Orb, Ice Stone, może Magnet jeszcze kupię, może się przydać wbrew pozorom, ale ten Choice Specs to powiem wam, że dobry, dobry. No ale okej, moi drodzy, idziemy, bo kolejne wyzwanie, rzuci los, bla bla bla, te sprawy, znacie tekst. Natomiast, o, tam coś jest. I tu jest trener. O kurczę, nie spodziewałem się walki w takim miejscu. No ale dobra, jest jakiś golfista, ćwiczy sobie. Więc to jest zawsze okazja, żeby trochę tutaj podtrenować. O kurde, Dragonair. Dobrze, że nie Dragonite. No dobra, liczę na to, że mój Pokémon da sobie radę. 20 level, okej. Okej. No to co? No to Steam Eruption to jest mój najlepszy atak w sumie. On używa Bubble Beama, który nie jest najmocniejszy na szczęście. O, a mój atak wręcz przeciwnie, ale to dlatego, że kryt. No nie no, kryt to kryt, dobrze jest. Dobra, mam nadzieję, że ten przedmiot, o który tutaj walczymy, będzie dość cenny, oby. Dobra, Marnie, zakończ to. Dragonair rozwalony. Świetnie, świetnie. 509 doświadczenia i wbijamy 24 poziom. Dobrze. Alan, masakra, te miny, te miny. Dobra, no i co my tutaj mamy? Big Pearl, no, czyli sprzedamy za niezłe pieniądze. Tutaj nic nie ma na ścianie czasami, nie. Widzę, że na ścianie chyba nic nie ma. Natomiast sprawdźmy tutaj wszystko, bo...
<clears throat> Tam jest Gladion. A co on tam robi? Czy on nie będzie chciał walczyć? Nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, ale trochę się cykam iść tam, no ale zaraz zobaczymy. Ej, zaraz zobaczymy, tylko podleczmy może dla pewności Pokemony. Merlin jest trochę zmęczonym już teraz tą walką z Dragonairem. Ej, ale naprawdę troszkę strach. No bo co on tam robi? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Masakra, dobra, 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 dobra. Na razie wychodzimy. No i słuchajcie, porozmawiajmy. A może Gladion powie tylko cześć i tyle. Nie będzie chciał walczyć, nie pamiętam. Get out. Okej, wynoś się, masakra, ale ham. Ham i prostak z tego człowieka. O, a tu jeszcze walka. Okej, dobra, dobra, jak jest walka, to przyjmę. Dużo golfistów tutaj, jak widać, w tej okolicy. Też jeden Pokémon tylko. Jest nim Girafarig. Pokémon, którego też posiadałem w przeszłości, więc potrafię docenić siłę tego Pokémona. Uważajmy na niego lepiej. Dobra, no cóż ty, żyrawko jedna ty. Solar Beam, ale to dopiero w kolejnej turze zaatakuje, więc mamy czas, mamy czas. A mój atak jest super efektywny, więc okej, nie uderzy nas, nie uderzy. Pięknie, 500 doświadczenia. To się ceni. Jaka, o, ta jest znowu obrażona, patrząc po minie. <laughs> Słuchajcie, zmieńmy sobie Pokemona, dajmy... Niech Zudok trenuje, on ma na razie najniższy level, więc niech się wykazuje. Tutaj nic więcej absolutnie nie mamy. No to słuchajcie, słuchajcie, tu chyba trzeba... A co tutaj jest? O, tutaj jakieś Pokemony uciekają, tutaj można popływać. W sumie ciekawie. A może zobaczmy, słuchajcie, może zobaczmy, może tam jest jakiś TM do zdobycia. Często w takich miejscach coś ciekawego potrafi być. Na razie atakuje nas na dziko Pokémon, którym jest Simipour, czyli jedna z tych małp, za którymi nie przepadam z Unowy. No dobra, nieważne, nieważne. Uciekaj, uciekaj. Bo tu już widzę, że jest kolejna walka. Tak, ale... O, Pokeball. Ej, ale... No, jak ja mam go podnieść? No, okej, mogę. Zap Plate. Ej, kupiłem magneta, tutaj Zap Plate wleciał. Okej, ciekawie. Czy to jest podwójna walka? Prawdopodobnie tak. Jigglypuff i Zudok, czy to jest dobre połączenie? Mam nadzieję. Dobra, chodźcie tutaj. Patrzcie, pewnie ojciec z synem tutaj ćwiczą i chcą mnie zniszczyć. Czy się uda? Mam nadzieję, że nie. Macie po jednym Pokemonie, okej. I jest to Regice i Herdier. O kurde, dobra, czekajcie. Regice to była głównie obrona specjalna, więc trzeba go bić fizycznymi ciosami. Więc może zrobimy tak, że Gyarados przywali w Regice'a.
Oj, no effect, ale... Aha, no effect na Regice'a, no to super. A Pound? Pound uderzy. Okej, to jest już coś. A ty dawaj Electric Balla, jeżeli to ma być super efektywna, może Steamera... Chociaż... Nie, czekajcie, bo Electro Ball też jest specjalny, no niego to trzeba bić fizycznymi. Dobrze to pamiętam, to dawaj High Horsepower na Regice'a. Liczę na to, że padnie szybko. Dobra, dostał w miarę mocno Water Gun. Nie najmocniejszy na szczęście. Ten używa Shadow Bone'a. Ała. Okej, to trochę zabolało. Nie jakoś bardzo mocno, ale coś jednak zabrało. Dobra, ty bij tutaj, a ty dawaj może ten Steam Eruption na Herdiera. Myślę, że Regice już powinien paść. Dobra, mamy go z głowy, świetnie. Poszło szybko, poszło dobrze. Zudok też dostaje exp, 23 level, ładnie, atak mu rośnie, to najważniejsze. Jigglypuffy to samo, nie trafia, cudownie. A więc teraz możemy już bić tylko i wyłącznie w Herdiera i jeszcze poparzenie, więc ta walka jest już na spokojnie do wygrania. Dobra, potraktuj go z Poison Jaba, a ty jeszcze raz ze Steam Eruption. Dobra, kończmy to. No ale wyjdzie, że tutaj chyba nie ma w sumie nic bardzo interesującego, no bo walczę z nimi, no chyba że tu są jeszcze jakieś ukryte przedmioty, które warto sprawdzić. Jigglypuffy uczy się Confusion, ciekawe czy dobry. Typ roślinny tutaj. 70 mocy, 95 celności, no nawet, nawet. Nawet, nawet, no ale mamy lepsze ciosy, od razu powiem. Chociaż ten elektro, no ale z Elektrobola mamy staba, więc może sobie zostawmy mimo wszystko. Nie uczymy się Confusion. Dobra. Tak jest, te ich miny mnie rozwalają. Ale dobra, dobra, dobra. Coś tu jeszcze będzie cennego? Nie, tu widzicie tutaj mało cennych przedmiotów, tylko można łowić takie tam. No ale to mnie nie interesuje obecnie. Dobra, tutaj będzie zaraz wyzwanie. Prawda? A no jest wyzwaniem. Dobra, a gdzie my mamy możliwość podleczenia? Może... No może dla pewności już podleczmy te moje Pokemony, chociaż... No dobra, Gyarados nie jest jakoś mocno obitym. Idziemy. To jest trzecie wyzwanie tej wyspy i po nim już, słuchajcie, będzie walka z Kahuną, więc będzie się działo. Lush Jungle, okej. Tak, jestem gotowy, jak najbardziej jestem gotowy. Zobaczymy. Tutaj musimy zbierać te składniki i w ogóle. I wtedy przywołany zostanie, znaczy te, może nie przywołany, te składniki przyciągną tutaj odpowiedniego Pokemona. Więc ciekawie. Dobra, o, dostajemy torebkę, do której mamy to wszystko zbierać. No dobra. I mamy szukać, szukać, szukać. Dobra. Gdzieś tam coś się dzieje, mówisz. W tamtą stronę idziemy, dobra. O, patrzcie, widzicie? Coś tam się świeci. Okej. Małe Pokemonki uciekają. I co teraz? Tak, Fomantisy. Tak, Mago Berries mogę gdzieś znaleźć, okej. Mogę też znaleźć Fomantisy, które tutaj żyją, bo one kochają Mago Berries. Okej, dobra. No dobra, czyli czekajcie, co ja tutaj mam zrobić? Tu coś mamy. Mago Berry, okej, zbieramy.
Dobra, mamy to. O, you already got, czyli tu już kolejnego nie zdobędę. Tam jest jakiś TM, z chęcią bym sobie ogarnął. Tutaj jakiś Pokeball. Big Nugget, ale dostanę hajsu, dobrze. Najpierw Big Pearl, teraz Big Nugget. A to jest znowu Magoberry. A tutaj też jest Magoberry? No tak, no to tego to już chyba nie zdobędę tak jakby. Stąd trzeba się już... Nie, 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 no, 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 no. To czekajcie, to co ja mam zrobić teraz tak właściwie? Czy tu coś było, czy... Jakiś... O, jest dźwięk, ale to zdjęcie nie jest mi potrzebne chyba do niczego. A czy ja po prostu nie muszę do niej zagadać, jak już to znalazłem? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Aha. Dobra, I will be fine. Dobra, czyli zebraliśmy pierwszy i to już jest coś. O, patrzcie, Fomantisy już się tutaj zbierają ponownie. I takie, o, ktoś nam ukradł. <laughs> Idziemy po więcej, tak, dobra. Mamy to. I co teraz mam znaleźć? Miód, dobra. Miód znaleźć. Dobra, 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 będziemy szukać. O, Kiawe tutaj jest. Siema, Kiawe. Jak się czujesz po tym, jak cię zniszczyłem? <laughs> Hehehe. Dobra, to twoje wyzwanie nie było trudne. Okej, tu jest jakieś tajne przejście i mamy TM-a, którym jest Haze, czyli to jest TM, który nie zadaje damage'a, więc troszkę szkoda, dobra. Życie, życie. Tu coś jest. O, Wacan Berry. Fajnie. No zawsze coś znajdziemy przy okazji. O, o. I tu jest miód, słuchajcie, super. Mamy to. A tam jeszcze widzę jakiś przedmiot, bardzo mało widoczny, słabo widoczny, ale jest. Tak jest. Swift Wing. Okej, dobra, może być. Rozumiem, że nic więcej tutaj ciekawego chyba nie znajdę. Na to wychodzi. Dobra, to musimy do niej zagadać. Mallow i co? I will be fine. Tak jest. Dobra, no mam nadzieję, że będzie dobrze, chociaż to nigdy nie można być pewnym, słuchajcie. Nigdy, nigdy. Dobra, Fomantisy się zbierają. To jeszcze jeden składnik nam został tutaj do znalezienia. A, tutaj są Sudowoodo. <laughs> Okej. Dobra, dobra, dobra. Wiecie co, ja tak sobie myślę, że jednak lepiej użyć tego super potiona wcześniej, bo nigdy nie wiadomo. No dobra, to co? Co najpierw zbieramy? Clever Wing. Okej, nada się. Tego na razie z tym nic nie zrobię niestety. To jeszcze za wcześnie. I jeszcze troszeczkę. O, jest kolejna nasza przyjaciółka Lana. Okej, dobra, czyli na razie nic z tych rzeczy. Nie, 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 dobra. Czy ja muszę po prostu do Sudowoodo zagadać? Tak, Big Root weźmiemy sobie od niego. Okej, czyli duży korzeń zabrany. No dobra, no to chyba idziemy i mamy, słuchajcie, wszystko tak naprawdę. No to wyzwanie nie jest zbyt skomplikowane, natomiast sama walka może być trudna. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, prawda? Dokładnie.
O, Sudowoodo też się zaniepokoił. Co tu się stało? O, już biegnie. Dobra, dobra, okej. Dobra, i słuchajcie, teraz wrzucamy wszystko do kociołka. Kociołek Fomantisa. O, i Fomantis atakuje. A tak naprawdę okazuje się, że jest to Electrike, czyli pieseł z regionu Hoenn. Dobra, który level? 17. Ej, niski level. To tam wcześniej były mocniejsze poziomy. No dobra. Poison Jab, proszę. Mam nadzieję, że będzie mocne. Nie no, to jest siła Gyaradosa, no przepraszam. Ale wcześniej trenerzy mieli co najmniej 20 level, a tutaj 17. No ale wiem, że to dziki Pokémon. Dobra, on się uspokoił, a teraz pewnie jeszcze Sudowoodo. Albo jakiś inny Fomantis, zaraz zobaczymy. O, już coś atakuje. Kolejny Fomantis, dobra. Widzicie, wszystkie te Pokémony są złe, że zabrałem im to. Ej, Fomantisy zostały zamienione na Pokémony pieseły. Jak nie Electrike, to Growlithe. Ale ten już mocniejszy, 21 level, okej. Ciekawie, ciekawie. Dawaj Poison Jaba. Oby było mocne. Dobra, Pokémony pieseły nie mają szans z naszym morskim wężem. Tak jest. No i co teraz? Co teraz? Jeszcze Sudowoodo podejdzie. Ciekaw jestem, kim jest Sudowoodo. Pamiętacie, jak kiedyś Spearow zaatakował nas, to się okazało, że to jest Sudowoodo. A może jak Sudowoodo się pojawi, to okaże się, że to jest Spearow. Nie wiem, może taka zamiana. <laughs> Zobaczymy zaraz, zobaczymy. Nie, jest to Dusclops. Masakra, trochę creepy, może to po prostu był martwy Sudowoodo, który stał się Dusclopsem. W ogóle 24 level. A i powiem wam, że zaczynam się bać, jaki tak właściwie... No nie, no jeszcze nie trafiam. Doom Desire. Czy to... No, to zaatakuje, ale dopiero później. Kurczę, lepiej traf. Ale... O, nie jest to najmocniejsze. Moonlight. No nie, jeszcze będzie się leczył. Not good, not good. Mam nadzieję, że ten Doom Desire nie jest jakiś straszny, no bo on zaraz pewnie tutaj nas chyba trafi, jeżeli dobrze pamiętam, bo to w którejś tam turze biję. Doom Desire nie może, bo teraz trafia nas i nie jest to najmocniejsze. A ja spróbujmy Spounda, może będzie lepszy. No lepszy nie jest. Dobra, znowu Doom Desire. Chyba nawet mocniejszy był troszeczkę ten Poison Jab. To próbujemy raz jeszcze w takim razie. Udało się. Dobra, Doom Desire już nie trafi, niewiele oberwaliśmy, wbijamy 24 level. Jest, krótko mówiąc, dobrze. Atak plus 3, super. Ej, uczy się Toxic Threat? Co to za atak w ogóle? Nie kojarzę. Nie potrzebuję, krótko mówiąc, nie potrzebuję. Zachowaj sobie stare ruchy. Dobra. I teraz słuchajcie, co teraz? Teraz wszystko dajemy, ale w ogóle to ja nie mogę podleczyć Pokemona. Gdyby Gyarados mocno oberwał i miał mało HP, to by nas czekała jeszcze jedna walka. Chyba. Dobra, słuchajcie, coś się dzieje, coś tu podchodzi do nas, coś nas chce zaatakować. Wszyscy nagle mają straszne miny, bo totem. Totem się trafił, no jest to Lurantis, a u mnie będzie to?
Podobnie też roślinka, tylko mięsożerna. Kurczę, powiem wam, że Carnivine może być problematyczny, bo Carnivine to jest Pokémon bez wcześniejszej ani późniejszej formy. Ogólnie jest dość mocny. Dobra, mam nadzieję, że tym razem jakoś pójdzie. Już kiedyś z nim walczyłem. Wiemy, że ciosy są na niego po prostu efektywne, więc jazda, Poison Jab, może zatruje. Zatrułem! Nice, cudownie. On się fokusuje. Dobra, ale wiecie, że on zaraz pewnie przyzwie kogoś. Kogoś z pewnością za chwilę przyzwie. Tylko kogo? A tym kimś będzie Salazzle. O kurde, dobra. Na Salazzla nie wiem, co jest dobre, a co nie. Dobra, walnijmy w Carnivine'a. Liczę, że go załatwię. On używa Grass Knota, który trochę zabiera. Dobra, proszę, proszę. Niech to będzie mocny atak. Kurczę, za słaby Magnitude. Ale tylko szóstka. Okej. Aha, fajnie, że kryt się na mnie trafił oczywiście. Słuchajcie, ja bym to tak mądrze potraktował. Dajmy może Taviego. Chociaż jego ciosy są not very effective. Niestety. A może po prostu niech wejdzie Jigglypuffy. O, Head Smash ma Eviolite'a, powinien wytrzymać. No zobaczymy, zobaczymy. Tego Carnivine'a trzeba zdzielić w pierwszej kolejności. Mam nadzieję, że mocno go zdzielimy. Ale w sumie nie, w sumie to on od trucizny padnie i tak. Ej, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Kryt, ojejku, 6, o nie. O kurde, dobra, mamy, słuchajcie, powiedzieć, że przechlapane to mało powiedzieć. Dobra, Carnivine zginął od trucizny, ale nie spodziewałem się Z-Move'a w tym momencie. Ej, dobra, zmieniamy. Jednak Jigglypuffy, co miałeś zrobić, to zrobione jest. Co było, to jest. Dobra, Tavi, wchodzisz z tym. Liczę na to, że ten atak Salazzla tym razem nie będzie za mocny. Co on używa? I co jest grane? I co on za atak używa? Co to jest za atak w ogóle? Dlaczego znowu zabiera mi połowę życia? Nie no, zmieniamy, słuchajcie, zaczynam się bać o to, co tu się dzieje. Tak sobie zmieniam Pokemony i zmieniam. Najlepsze jest to, że Ally Pokémon, czyli ten ze wsparcia, jest mocniejszy od głównego Pokemona. Ciekawe. Dobra, Basti. Dobra, nie trafia, dziękuję. Nie wiem, co jest na niego dobre. Na pewno nie używajmy Mach Puncha, bo działa oczywiście teren, ten, a nie inny. Liczę, że Psyshock będzie mocny. Oby. Tym razem trafia. Kurczę, co to za atak? Ja w ogóle nie wiem, czyj to jest atak. Że on robi jakieś takie dziwne Z. Dobra, nie jest mocny na szczęście. A Psyshock? Też jest, ojejku, jest fatalny. Dobra, nieważne, nieważne. Octazuka w takim razie. Mam nadzieję, że będzie lepsze. Ale ten Salazzle, powiem wam, że budzi troszkę mój strach. Ale dobrze, że Basti no, nie obrywa z tego za mocno.
Dobrze, jeszcze zmniejszyłem mu celność. I teraz mogę, słuchajcie, użyć w końcu Mach Puncha Priority. Nie będziesz ode mnie szybszy, Salazzle. I to było super efektywne. No, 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 no. Szkoda, że ten efekt działał. Słuchajcie, kolejne wyzwanie wyspy zrobione, zakończone. Mamy to. Wygrywamy. Wszyscy ekspią, Latias się cieszy. O to chodzi. O to chodzi. Dobrze, moi drodzy. Mamy to. Mamy to, mamy to. Czyli teraz walka z Kahuną nas czeka, co jest oczywiście trochę creepy i straszne, pamiętając, co się ostatnio działo, kiedy walczyłem z Kahuną. Pamiętacie? Bo ja pamiętam. To nie było dobre. No ale dobra, to teraz nieważne. Najważniejsze, że mamy kolejny tutaj Z-move, tym razem roślinny, chociaż tutaj to jest wszystko pozmieniane oczywiście. Dobra, pokaż pozę dokładnie. Super. Cieszy mnie, że już wiem, jak atakować. Dostajemy Nest Ball. No dobra, ale to teraz nie jest najważniejsze. No. Bo my możemy dokładnie, słuchajcie, walczyć już z Oliwią, więc to troszkę nie wiadomo, jak się skończy. O, przyszedł pan Kukui. Smart Strike'a nam daje, a tak naprawdę daje nam Trick or Treat. Wolałbym Smart Strike, ale okej, no nic, bywam. Teraz mamy iść do jakiegoś laboratorium? Okej, czyli to. A może już do Oliwii? No dobra, ona by miała, słuchajcie, normalnie oczywiście Pokemony typu kamiennego, jakie będzie miała tutaj, to kto to wie. Czekajcie, Dimensional Research Lab. Nie no, to tam trzeba iść. Dobra, zresztą my tu i tak teoretycznie, wiecie, no możemy kombinować, ale mamy Charizarda, możemy latać. Ale ja bym sobie poszedł tam na południe, może będą jakieś ciekawe walki na nas czekały, oby. Na razie najważniejsze, że nie straciliśmy Pokemona i to się liczy. Ale no, z Oliwią może być ciężko. Bez wątpienia może być ciężko. No dobra, czekajcie, no to co? Tutaj normalnie powinienem iść, tak? A widzicie, tutaj jest trochę pewnie do ogarnięcia. Pewnie też jeszcze jakieś walki nas czekają. Oho, już coś nas atakuje. Ciekaw jestem, co takiego. Od razu powiem tak, złe wspomnienia z Alakazamem, więc ja wolę nie walczyć z Kadabrą. Kurczę, mam nadzieję, Gyarados, że uciekniesz, bo ten Pokémon już, no jego wyższa forma, co prawda, ale trochę mnie skrzywdziła. Dobra, idziemy. Tutaj szukamy, szukamy. O, jest tam TM, słuchajcie. Dobra, tutaj jeszcze będą walki nas czekały. Znaczy TM, dobra, tu jest Tiny Mushroom, okej. No dobra, niech będzie. Tutaj mamy przeciwnika. Dobra, zobaczymy, co wy tam macie. Każdy z tych przeciwników to jest, słuchajcie, moje przygotowanie się do walki z Kahuną, więc... O ty dziadzie.
Okej. Tapu Lele. Dobra, ciekawie, ciekawie. To jest groźny Pokémon, więc uważajmy. Ale mój Poison Jab jest wspaniały. Hold back. Nie rozwalisz mnie takim atakiem. Bardzo dobrze, dawaj, Gyarados. Znowu hold back? Chyba mamy takiego samego speeda, że teraz on zaatakował pierwszy. Nieważne, Tapu Lele pokonana. A ona? Nie, nie wiem, czy Tapu Lele ma płeć jako legenda, nie wiem. Ale nieważne, Stanki, dobra, walcz. Walcz i niszcz tego skunksika. Jeszcze raz Poison Jab. Aby był mocny. Normalnie by nie był, ale tutaj jest. Więc dobrze. W ogóle 25 level, słuchajcie, u Gyaradosa. Czy to nie jest już ten moment, w którym powinienem podtrenować kogoś innego? W sumie Tavi ma najniższy poziom obecnie, więc niech on wejdzie na pierwsze miejsce. A my tutaj szukamy, sprawdzamy, walczymy i zbieramy przedmioty, licząc na to, że może jeszcze jakiś Master Ball leży na ziemi. Nigdy nie wiadomo. Dobra, dwa Pokemony i... Co wy macie z tymi legendami? Że się tak pytam, co wy macie z tymi legendami? Zresztą Lugia kiedyś była moim Pokemonem. Czemu masz Lugię? Oddawaj! Ej, dobra, wiecie co? A może... Dawaj ZPR-a. Czuję, że tutaj to można, słuchajcie, śmiało. Elektryczne, nieważne. Bijemy, oho, super. Zwiększyła sobie specjalną obronę. To niedobre, bardzo niedobre. Ale nie, no Lugia, naprawdę Lugia. Jak nie Tapu Lele, to takie Pokémon w ogóle wygląd <laughs> tego Dugtrio mnie rozwala. Nie wiem jak was, ale mnie owszem. Dobra. Wow. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak słabym. A może użyjmy Heavy Slama? Przecież ten Pokémon chyba trochę waży. Counter, o kurde. O kurde, ma Countera, nie, słuchajcie. Houston, zmiana planów. Już walnijmy z Whirlpoola, niech on obrywa co rundę trochę. Nie bijmy go z fizycznych ataków. Absolutnie, fizyczne ataki odpuszczamy, słuchajcie. Odpuszczamy. Counter jest... O kurczę, Fiery Dance. Nie, nie. No nie, jeszcze sobie zboostował specjalny atak. Ma zboostowaną obronę specjalną, ma zboostowany specjalny atak. Krótko mówiąc, jest źle. Nie no, zmieniamy, słuchajcie, tylko na kogo? Może dajmy Darmanitana, to potrzebuję walnąć rasa mocno, słuchajcie. Albo kogoś z większą obroną. Nie no dobra, Darmanitan niech wejdzie. Mam nadzieję, że nie będę żałował tej decyzji. A i zaczynam się bać, bo jak Lugia będzie sobie boostować... No nie, znowu Fiery Dance, słuchajcie, przecież ona będzie miała tak zboostowany specjalny atak. Nie no, nie mogę zmieniać, nie no, nie mogę zmieniać, muszę atakować. Masakra, czekajcie, co jest najmocniejsze? 60 mocy? 85 mocy. Nie wiem, co jest dobre.
Kurczę, nie wiem. Seed Bomb nie ma żadnego efektu, to zresztą też nie. Volt Tackle może sparaliżować 70, ale nie no, już lepiej walnąć z czegoś mocniejszego. Dobra, słuchajcie, zaatakujemy ze smoczego ataku. Mam nadzieję, że nie ma typu Fairy. Dobra, nie ma. Z całej siły. Padnij, padnij, Liquidate. Uff, nie trafia i... Ale czemu Whirlpool nie działa? Dobra, Whirlpool przestał działać, ale wygrywamy, masakra. Ta Lugia, słuchajcie, była przekokszona. Tak mocno zwiększona specjalna obrona, tak mocno zwiększony specjalny atak. No i jeszcze counter. Wow, dobrze, że się udało. Brawo, Darmanitan, brawo. Twój atak fizyczny jest niesamowity, a tu jeszcze Drillbur. Dobra. A Bartolomeo dzisiaj nie walczył. Co z tego, że ma najwyższy level? Niech sobie zawalczy, niech sobie spróbuje. Ale dajcie spokój, to mógł być problem. Z tym Pokemonem mógł być spory problem. Dobra, ten krecik to chyba nam nie zaszkodzi. Mam taką nadzieję. Poproszę Focus Blasta. Clear Smog, no coś może zabrać, ale niedużo. A my trafiamy. I jeszcze super efektywnie, więc tak jest, o to chodziło. Dobra, mamy to, słuchajcie, mamy to. Ta mina, nie no, te ich miny to potrafią rozwalić człowieka. Dobra, ja już tam zamierzam iść dalej, więc na razie poproszę parę super potionów. Tu trzeba się leczyć, tu ewidentnie trzeba się leczyć, nigdy nie wiadomo, co nas czeka. No już mieliśmy Tapu Lele, mieliśmy Lugię, mieliśmy mocnego Salazla, a walczyłem tylko po X-Defense, fajnie. A, ja teraz cofnę się do tego. Ej, ale tam coś jeszcze jest. A jak mam to zdobyć? Czekajcie, ej, ej, nie, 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 to... Oho, dobra, jeszcze jakiś dzieciak. Uważajmy na dzieciaki w tej grze, one mają legendy. Mam nadzieję, że ten nie mam. Proszę, za dużo już byłoby tych legend. Dobra, tylko... Chociaż Tyrunt jest niebezpieczny, więc nie mówmy, że tylko Tyrunt. No dobra, ale już z nim chyba walczyłem, czy to nie w tej serii? Tak, walczyłem, wiem, co jest dobre. Jedyny cios, który jest super efektywny, to Krasnod, więc bijemy. No ale to nie jest, on nie jest aż tak ciężki, żeby to było to zbyt mocne. No ale dobra, dwa ataki robią swoje. Tak jest, świetnie, świetnie. Jak tam Tavi? Doświadczenie? No jeszcze, jeszcze troszeczkę i będzie 25 level, więc nie jest źle. Ej, ale ja bym naprawdę chciał zdobyć tego TM-a, nie wiem tylko, od której strony trzeba tam przejść, żeby to dostać. Hipopotas, okej. Fajnie, fajnie, ale ten Pokémon nas aż tak nie interesuje. Zresztą nie możemy łapać, bo na szczęście nikt nie ginie. A jak miałbym już łapać, to bym wolał tego, wiecie. Wiecie, kogo bym chciał? Ej, co? Kto mnie zaatakował? Muk. To zemsta, słuchajcie, Muk nie wiadomo dlaczego się pojawił. Nawiedza mnie po tym, co się kiedyś z nim stało. Muk, wybacz mi, ale poświęciłeś się dla większego dobra. I tu mamy Needle Arm. Ej, Needle Arm może być dobry, błagam, zobaczmy, ile to ma mocy. Może to jest jakieś, słuchajcie, przepotężne. Zaraz zobaczymy.
60 mocy, no to tak średnio, troszeczkę średnio. Mogło być lepiej, krótko mówiąc. Ej, dobra, a co wy na to, żeby po prostu użyć teraz już Charizarda? Teraz możemy go użyć. Aj, no i tutaj trzeba się udać i tam czekać nas może... Tylko że też od razu nas wyzwanie nie czeka, no tak, no bo tam jest jeszcze ten cały ośrodek i w ogóle. No tutaj to będzie się jeszcze troszeczkę działo. Krótko mówiąc, tu będzie się działo nawet bez wątpienia. Ale tu chyba po prostu odblokowujemy. A nie, tu jest, dobra. Tu jest Lili oczywiście, jest jej Kosmog, okej. Tak, i musimy tam wejść i tam porozmawiać i dopiero potem będzie trzeba jeszcze troszeczkę przejść i będzie nas czekała walka z tutejszą Kahuną. No bo na tej wyspie już nie ma wyzwań. Tak naprawdę to jeszcze troszeczkę i z tej wyspy się zbieramy, słuchajcie. I dobrze, i dobrze, bo straciłem tutaj też trochę Pokemonów, więc nie będę jej wspominać jakoś dobrze. Niestety, tak bywa. Dobra, ona sobie już tam weszła, my też tam się udamy oczywiście. Ej, tam... Tu jest jakieś przejście tajne, lol. O. Floatstone. Mogłem go kupić chyba w którymś sklepie, teraz za darmo jest, więc w sumie lepiej. I tutaj, o, jeszcze jeden sticker. Stickery wszędzie są. No w każdym razie, moi drodzy, pójdziemy tam, ale to już wszystko na spokojnie w kolejnym odcinku. Jeżeli ten wam się podobał i cieszycie się, że dobrze poszło mi wyzwanie i dobrze poszły mi walki z legendami, to strzelcie lajka, subskrybujcie, a my widzimy się już wkrótce. Tak więc do zobaczenia, cześć i czołem i na razie. Hej!